Rozdział pierwszy. Z jak wielkim szacunkiem należy przyjmować Chrystusa.
Te są słowa Twoje, Chryste, prawdo wieczna, chociaż nie w jednym czasie zostały powiedziane, ani też nie są spisane w jednym miejscu. Ponieważ więc są Twoje i prawdziwe, muszę je wszystkie przyjąć z wdzięcznością i wiarą. Twoje są i Ty je wygłosiłeś. I moje są również, ponieważ wydałeś je dla mego zbawienia. Chętnie przyjmuję je z Twoich ust, by ściślej wraziły się w moje serce. Pobudzają mnie słowa tak wielkiej dobroci i pełne słodyczy i miłości, lecz trwożą mnie własne przewiny i nieczyste sumienie odrzuca mnie od przyjęcia tak wielkich misteriów. Słodycz Twoich słów mnie przyzywa, lecz obciąża wielość moich grzechów. Rozkazujesz, bym z ufnością przystępował do Ciebie, jeśli pragnę mieć cząstkę z Tobą, i bym przyjął pokarm nieśmiertelności, jeżeli pragnę otrzymać wieczne życie i chwałę. Przyjdźcie, mówisz, do mnie wszyscy, którzy pracujecie i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. O słodkie i przyjacielskie słowo w uszach grzesznika, że Ty, Panie, Boże mój, zapraszasz znajdującego się w potrzebie i ubogiego do komunii swojego najświętszego ciała. Kimże ja jednak jestem, Panie, bym się odważał przystąpić? Oto niebiosa niebios nie ogarniają Cię, a Ty mówisz, przyjdźcie do mnie wszyscy. Co ma oznaczać ta pełna dobroci łaskawość i tak przyjacielskie zaproszenie? Jakże ośmielę się przyjść? Ja, który nie mam świadomości niczego dobrego, skąd mógłbym mieć do tego tytuł? Jakże wprowadzę Cię do mego domu, ja, który tak często obrażałem najłaskawsze Twoje oblicze? Lękają się aniołowie i archaniołowie, boją się święci i sprawiedliwi, a Ty mówisz, przyjdźcie do mnie wszyscy.
Jeśli Ty, Panie, tego byś nie powiedział, któż by uwierzył, że to prawda? A jeśli byś Ty nie rozkazał, któż by próbował się zbliżyć? Oto Noe, mąż sprawiedliwy, nad budową arki pracował 100 lat, by z nielicznymi ocaleć. A ja jakże mogę się przygotować przez jedną godzinę, by ze czcią przyjąć Twórcę świata? Mojżesz, wielki Twój sługa i szczególny Twój przyjaciel, uczynił arkę z drzewa niegnijącego, pokrył ją najczystszym złotem, by złożyć w niej tablicę prawa. A ja, zgniłe stworzenie, ośmielę się Ciebie, Twórcę prawa i dawcę życia, tak bez wysiłku przyjmować? Salomon, najmądrzejszy z królów Izraela, 7 lat budował na chwałę Twojego imienia wspaniałą świątynię i przez 8 dni uroczyście obchodził święto jej poświęcenia. Złożył 1000 ofiar zapokojnych i uroczyście umieścił Arkę Przymierza przy dźwiękach zakrzywionych trąb i okrzykach radości na miejscu dla niej przygotowanym. A ja nieszczęsny i najnędzniejszy z ludzi, jakże wprowadzę Cię do mojego domu? Ja, który zaledwie pół godziny pobożnie umiem na to poświęcić. A oby choć raz godnie pół godziny. O mój Boże, jak oni dużo starali się czynić dla przypodobania się Tobie. O niestety, jak maleńkie jest to, co czynię, jak krótki czas wypełniam, gdy sposobię się do komunikowania. Rzadko jestem cały skupiony, nader rzadko oczyszczony ze wszelkiego roztargnienia. W Twojej zbawiennej obecności bóstwa bez wątpienia nie powinna mieć miejsca żadna niestosowna myśl, żadne także stworzenie nie powinno zajmować, ponieważ nie anioła, lecz Pana aniołów mam przyjąć w gościnę. Jest jednak bardzo duża różnica między Arką Przymierza z jej relikwiami, a najczystszym ciałem Twoim z jego niewysłowionymi cnotami. Pomiędzy owymi ofiarami Starego Prawa, które były symbolami rzeczy przyszłych, a prawdziwą ofiarą ciała Twego, dopełniającą wszystkie dawne ofiary. Dlaczego więc nie płonę większym uczuciem do Twojej czcigodnej obecności?
Dlaczego nie przygotowuję się z większą troską do przyjęcia Twoich świętości, kiedy owi dawni święci patriarchowie i prorocy, królowie, jak i książęta z całym ludem okazywali tak wielkie uczucie dla kultu Bożego? Tańczył pobożny król Dawid przed Arką Bożą ze wszystkich sił, wspominając dobrodziejstwa ongiś udzielone ojcom. Sprawił różnego rodzaju instrumenty, wydał psalmy i postanowił, by je śpiewano z radością. Grał i sam często na cytrze z natchnieniem łaski Ducha Świętego. Nauczył lud izraelski chwalić Boga z całego serca i zgodnymi usty co dzień błogosławić i sławić. Jeżeli wówczas starano się o tak wielką pobożność i wspominanie Bożej chwały przed Arką Przymierza, jak wielkie teraz powinienem mieć uszanowanie i pobożność w obecności sakramentu, w przyjmowaniu najznakomitszego ciała Chrystusa. Biegają liczni ludzie w różne miejsca, by odwiedzać relikwie świętych i podziwiają ich czyny, o których słyszeli. Przyglądają się olbrzymim gmachom świątynnym i całują kości ujęte w jedwab i złoto. A oto Ty, Boże, święty świętych, Stwórco ludzi i Panie aniołów, jesteś tu u mnie na ołtarzu. Często w oglądaniu takich rzeczy tkwi ludzka ciekawość i nowość odwiedzanych rzeczy. Mały jest też odnoszony owoc poprawy, szczególnie tam, gdzie towarzyszy lekkomyślne, bez prawdziwej skruchy bieganie tu i tam. Tu zaś, w sakramencie ołtarza, cały jesteś obecny, Bóg mój, człowiek Chrystus Jezus. Tu zyskuje obfity owoc zbawienia wiecznego ten, kto godnie i pobożnie Cię przyjmuje. Do tego zaś nie pociąga jakaś lekkomyślność czy ciekawość lub zmysłowość, lecz mocna wiara, pobożna nadzieja i szczera miłość. O niewidzialny Stwórco świata, Boże, jak przedziwnie postępujesz z nami, jak słodko i łaskawie urządzasz wszystko z Twoimi wybranymi, którym w przyjmowanym sakramencie podajesz samego siebie. Przekracza to bowiem wszelki rozum. To szczególnie przyciąga serca i zapala uczucia pobożnych.
Ci bowiem prawdziwi Twoi wierni, którzy całe swoje życie nastawiają na poprawę, z tego najgodniejszego sakramentu otrzymują wielką łaskę pobożności i umiłowania cnoty. O przedziwna i ukryta łasko sakramentu, którą znają tylko wierni Chrystusa. Niewierni zaś i pozostający w służbie grzechu nie mogą jej doświadczyć. W tym sakramencie zostaje udzielona duchowa łaska i odzyskuje się w duszy utraconą cnotę. Powraca piękno zniekształcone przez grzech. Tak wielka jest czasem ta łaska, że z pełni udzielonej pobożności nie tylko umysł, lecz i ułomne ciało czuje, iż jego słabe siły otrzymują większe moce. Należy jednak bardzo ubolewać i żałować, że jesteśmy oziębli i niedbali, że nie jesteśmy przyciągani z większym uczuciem ku przyjmowanemu Chrystusowi, w którym cała nadzieja i zasługa mających być zbawionymi. On bowiem jest naszym uświęceniem i zbawieniem. On jest pociechą pielgrzymów ziemskich i wieczną rozkoszą świętych. Bardzo więc trzeba ubolewać, że wielu tak mało dostrzega to zbawienne misterium, które niebo uwesela i cały świat podtrzymuje w istnieniu. O co za ślepota i zatwardziałość serca ludzkiego, że nie zwraca większej uwagi na tak niewysłowiony dar, a z codziennego korzystania płynie także nieuwaga. Gdyby bowiem ten najświętszy sakrament był celebrowany tylko w jednym miejscu i konsekrowany przez jednego tylko kapłana na świecie, jak sądzisz, jak wielkie pragnienie napełniałoby ludzi wokół owego miejsca i takiego kapłana Bożego, by zobaczyć, jak celebrowane są Boże misteria. Teraz zaś jest wielu ustanowionych kapłanów, a Chrystus jest ofiarowany w wielu miejscach, by tym większa okazała się łaska i miłość Boża ku człowiekowi, im szerzej jest rozprzestrzeniona po świecie Komunia Święta. Dzięki Ci, dobry Jezu, pasterzu wieczny, który nas nędznych i wygnańców raczyłeś pokrzepić drogocennym ciałem i krwią swoją, a do przyjęcia tych misteriów zapraszasz także własnymi ustami, mówiąc: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy pracujecie i jesteście utrudzeni, a ja was pokrzepię.